Cześć, słuchajcie, mam dla Was dzisiaj bardzo ciekawy segment. Jak zacząć korzystać z MacBooka? Jestem w stanie się o to założyć, że korzystanie z MacBooka też przysparza Wam trochę problemów. Jest dużo dziwnych rzeczy, których na początku nie rozumiałem, korzystając ze swojego MacBooka Pro, którego dostałem we współpracy z firmą iSpot. Ale uwierzcie mi, wystarczą dwa tygodnie i będziecie zupełnie przyzwyczajeni do ekosystemu. MacBook to komputer, który jest responsywny, dobrze działający, bardzo rzadko się zacina, idealny, zależnie od tego, jaką wersję wybierzecie, do zadań biurowych, a MacBooki Pro do zadań specjalnych. I powiem szczerze, w momencie przesiadania się z komputerów uczelnianych, które są postawione na systemie, <clears throat> nie będę wymawiał nazwy systemu, przepraszam bardzo, na MacBooka miałem naprawdę sporo kłopotów. Zaczynając od tego, że pasek nawigacyjny jest po lewej stronie u góry, kończąc na tym, że nie mam kontrola, tylko command. Zgasła mi jedna lampka, ale zaraz z powrotem postaram się ją włączyć. Hop. Tragedia. Command zastępuje control. Nie tylko control. I nie byłoby to problemem, gdyby nie to, że usytuowanie tych klawiszy jest zgoła inne niż laptopów wszystkich marek dostępnych innych na rynku. Zrobimy sobie z tego cykl. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jakie są podstawowe funkcje tego przycisku, co nim można robić, gdzie zastępuje jaki przycisk w działaniu na Windowsie. I to coś, co powinno Wam pomóc na samym początku przygody z Waszym MacBookiem. Pierwszą rzeczą, którą warto znać, jest skrót Command Spacja. Po naciśnięciu tego skrótu wyskakuje nam okienko, w którym możemy wyszukiwać aplikacje na naszym komputerze. W notatniku pierwszym skrótem, którego użyjemy, jest Command plus. Command plus sprawia, że nasz tekst staje się większy. Możecie użyć tego w notatniku, w Wordzie oraz w innych pokrewnych aplikacjach. Gdy już mamy nasz notatnik, możemy przejść do skrótów klawiszowych, które przydatne są w edytowaniu tekstu. Pierwszy skrót to Command C. Command C to bardzo popularny skrót, który w analogicznych sprzętach jest kontrolem C i kontrolem V. Podstawowa wiedza, jeśli chodzi o robienie jakichkolwiek notatek na studia. Command C kopiujemy, Command V wklejamy. Następny skrót to Command X. Command X pozwala na wycięcie tekstu w miejscu, które zaznaczycie, i wklejenie w innym analogicznym miejscu. I najważniejszy skrót, który bardzo często przydaje się nie tylko podczas robienia notatek, ale także podczas działania w przeróżnych programach, Command Z, czyli skrót, który cofa poprzednią akcję.
Następny skrót, który będzie bardzo przydatny, jest to skrót Command M. Command M, czyli szybkie pokazanie na ekranie. Skrótem klawiszowym Command M jesteśmy w stanie wyczyścić cały ekran. W momencie, kiedy aplikacji będzie więcej otwartych, naciskamy Command M i aplikacja nam znika. Następny skrót Command W. W momencie, kiedy mamy otwartą aplikację, jesteśmy w jej trybie Command W, aplikacja znika. Po użyciu Command W aplikacja zostaje zamknięta. Command Tab, czyli przełączanie się między otwartymi aplikacjami. Możemy to także zrobić płynnym ruchem czterech palców na naszym gładziku oraz Command Option Escape, czyli wymuszanie zamknięcia aplikacji. Wyświetla nam się informacja, jakie aplikacje mamy otwarte i możemy wymusić koniec aplikacji w momencie, kiedy jest ona nieresponsywna i nie odpowiada. Dacie wiarę, że gadałem do siebie pięć minut i nie włączyłem nagrywania? Mocne.